Siemanko, ja jestem Ciastek i witam was w kolejnym, trochę luźniejszym odcinku. Chciałem powiedzieć, że nikt nie pytał, ale zapytała jedna osoba, więc to specjalnie z dedykacją dla ciebie. Dzisiaj chciałem wam pokazać mój ulubiony team 6 Pokemonów, pokrótce opisać samego Pokemona i moveset, jakim by się posługiwał. Nie jest to lista jakkolwiek związana z tym, jak te Pokemony są silne w competitive, jak silne są w grach podstawowych, tylko jak bardzo je lubię. Kolejność będzie według generacji, a nie kogo bardziej lubię z tej szóstki. To cała drużyna, więc wszyscy musimy się szanować tak samo. Chociaż powiem wam, który jest tym moim ulubionym, jeśli do niego dojdziemy. Dlatego w tym momencie możesz zostawić suba i przechodzimy do mojej listy. Pierwszym na mojej liście jest mój ulubieniec z Kanto, czyli Slowbro. To Pokemon typu wodno-psychicznego ewoluujący ze Slowpoke'a na 37 poziomie. W anime jednak ewoluował, kiedy Shellder przyczepił się do jego ogona. W przypadku, gdy Shellder odpadł lub ogon magicznie zniknął, Slowbro wracał do swojej pierwotnej formy Slowpoke'a. Dzięki truciźnie Shelldera Slowbro stracił umiejętność odczuwania bólu. Z natury te Pokemony są leniwe i pokojowe, jednak kiedy trzeba walczyć, mają pełen wachlarz możliwości. Naturalnym środowiskiem Slowbro są wybrzeża, stawy i jeziora. Moveset, jaki wybrałbym dla niego, to Scald jako atak stab, dodatkowy efekt podpalenia jest zawsze mile widziany. Okej, czym właściwie jest stab dla osób, które nie wiedzą? To same type attack bonus, czyli jeżeli mamy Pokemona wodnego, wodne ataki będą zadawać 150% obrażeń zamiast 100. I oczywiście zamiast Scalda wiem, że wiele osób preferuje Surfa, ja jednak wolę ten ruch. Drugim ruchem jest Slack Off, leczenie zawsze się przydaje, szczególnie przy tak tankowatym Pokemonie. Trzeci slot zajmuje Psychic lub Psyshock, w zależności na jakich przeciwników bym trafiał. Oba ruchy co prawda są special atakami, jednak Psyshock wykorzystuje zwykły defense od przeciwnika, a nie special defense. Ostatni slot byłby elastyczny w zależności od np. Gym Leadera czy członka elitarnej czwórki, z którym przyszłoby mi się mierzyć. To miejsce uzupełniałby Shadow Ball, Flamethrower lub Ice Beam. Drugim Pokemonem byłby Heracross, Pokemon typu robaczy walczący, który, jak mam być szczery, na początku myślałem, że jest z trzeciej generacji, dopiero anime mnie naprowadziło na właściwy kurs. Róg męskiego Heracrossa jest zakończony takim krzyżem, nazwijmy to tak, natomiast kobiecego kształtem serca. Dzięki swojej sile może podnosić przedmioty nawet 100 razy cięższe od niego samego. Najczęściej spotykamy go w północnych, umiarkowanych i tropikalnych lasach. Heracross bardzo lubi ssać i to nie tak jak myślicie, tylko soki roślinne z Pokemonów jak Bulbasaur. I bez żadnych podtekstów tu proszę. Heracross posiada również skrzydła, dzięki czemu może na przykład nauczyć się Aerial Ace. Mój moveset, jaki dla niego prawie zawsze wybieram, brzmi następująco. Close Combat i Megahorn bez dwóch zdań ruchy obowiązkowe na tym Pokemonie. Moim zdaniem potężne stab, każdy ma swoją wadę, czy to obniżenie defensywy, czy brak pewności, że trafimy, no ale opcji nie ma zbyt wielu.
Ja bardzo lubię Aerial Ace na Heracrossie, daje naprawdę fajne szanse w matchupach. Wiem, że są lepsze ataki, ale to tier lista ulubieńców, a nie spoceńców. No, może troszeczkę spoceńców. Ostatni slot daje nam naprawdę różne możliwości. Stone Edge, Earthquake, Night Slash czy Shadow Claw. O ile dwa pierwsze są bardzo często używane, tak Night Slash i Shadow Claw są bardzo sytuacyjne, kiedy nie macie innej odpowiedzi na Pokemony typu duch. W późniejszych generacjach dobrą opcją zamiast Night Slasha jest Throat Chop, jednak wciąż szukałbym między Earthquake'iem a Stone Edge'em. Trzecim Pokemonem jest Aggron. Potężny stalowo-kamienny Pokemon jest ostatnią ewolucją Arona. Swoją drogą dalej dziwi mnie, dlaczego nie został on pseudo-legendarnym Pokemonem, ale myślę, że to materiał na inny odcinek. Z budowy przypomina bezskrzydłego smoka w stalowo-szarej zbroi. Potężne kły, potężne pazury, potężny ogon, czego chcieć więcej. Aggron żyje w wielkich górach i bardzo zaciekle broni swojego terytorium. Jak zobaczyłem go w walce Paul kontra Ash, myślałem, że pokaże więcej, no niestety się rozczarowałem. Ale trzeba pamiętać, że walczył z Infernape'em, czyli jednym z najsilniejszych, o ile nie najsilniejszym Pokemonów Asha. Problemem Aggrona w trzeciej generacji, gdzie zadebiutował, był jego moveset. Tak naprawdę mimo słabej statystyki special ataku, czasami warto było go wypchać special atakami. Dlaczego? Cóż, nie było podziału na physical i special w ruchach bezpośrednio, zamiast tego były one przypisane do typów, co troszeczkę ograniczało pole do popisu. Czasami korzystałem z takiego specjalnego Aggrona, jednak tak prezentuje się mój moveset, kiedy wszystko pójdzie po mojej myśli. Po jednej stronie mamy Earthquake, Aerial Ace, Metal Claw i Double Edge. Najlepiej, jeśli mamy umiejętność Rock Head, inaczej warto zastąpić to na przykład Brick Break. Jest to moveset bardzo trudny do zrezystowania lub ustania. Z opcją Double Edge uderzamy aż 9 typów super efektywnie, plus mamy do tego atak ze 120 powera, z którego nie mamy recoila. Jeśli zastąpimy Double Edge Brick Breakiem, uderzamy aż 11 typów super efektywnie, więc trzeba coś dodawać? No, warto dodać, że Pokemon jest bardzo tankowaty, więc dokładając do tego możliwości ofensywne i możliwości defensywne, mamy naprawdę potwora. I tu mówię tylko i wyłącznie o trzeciej generacji movesecie. Tak na marginesie, jeśli chcielibyście, to możecie zrobić takiego special Aggrona. Tylko pytanie, czy warto.
Kurwa, oczywiście, że nie.
W nowszych grach polecam Heavy Slam lub Iron Head, zależnie czy chcemy ryzykować walką z podobnym wagowo Pokemonem, czy nie. Drugi i trzeci slot zajmują Earthquake i Stone Edge, potężne ruchy typu ziemnego i kamiennego zdecydowanie dodają mu siły, które i tak mu nie brakuje. Ostatni ruch jest bardzo sytuacyjny i tutaj uwzględniam Protect, Dragon Claw oraz Brick Break. W zależności, czy odpowiednio będę chciał wymęczyć przeciwnika połączeniem Protect Leftovers, walczyć ze smokami, czy też innym stalowym. Gardevoir to ulubienica wielu, ja jestem jednym z nich, więc to ona jest czwartym Pokemonem na mojej liście. Pamiętam, że ekspienie Ralts i po części Kirli w Emeraldach było swoistą udręką, jednak czy opłacało się za Gardevoir?
Kurwa, oczywiście, że tak.
Gardevoir wzorowana jest na Bishoujo. Sam nie wiedziałem, co to jest, więc macie to teraz na ekranie. Przeważają u niej kolory biały i zielony, jednak pojawiają się także elementy czerwonego, jak oczy czy kolczasta część na klatce piersiowej. Pokemon ten posiada ogromną siłę psychiczną i telekinetyczną, którą wykorzystuje na przykład do tworzenia czarnych dziur. Mamy tutaj swoistego destruktora światów. Swój szczyt siły osiąga jednak chroniąc swojego trenera, za którego jest w stanie oddać życie. Naturalnie żyją w miejskich rejonach, jednak widywano je też w tych zimowych. A mój moveset prezentuje się następująco. Psychic i Moonblast jako podstawa, dwa niezwykle silne stab ataki, ciężko mi sobie wyobrazić tego Pokemona bez tych ruchów. Ewentualnie Psychic można zamienić na Psyshock, tak jak w przypadku Slowbro. Dwa pozostałe ruchy pozostają sytuacyjne. Calm Mind, Substitute, Thunderbolt, Focus Blast i Shadow Ball to opcje, które można wybrać. Dwa pierwsze pomagają mi się setupować, Thunderbolt natomiast pozwala walczyć z powszechnymi, wodnymi i latającymi typami, jakie znajdziemy w Hoenn. Focus Blast, żeby radzić sobie ze stalową kontrą, bo pamiętajcie, że od szóstej generacji Gardevoir jest również typem wróżkowym, który stalowo atakuje super efektywnie. A Shadow Ball pomaga pokonać Pokemony typu duchów i psychiczne. Przedostatnim członkiem drużyny jest Gliscor, który jest jednocześnie tym moim ulubieńcem wśród Pokemonów wszechczasów. Więc teraz brawa dla niego. Pamiętam, że miałem ogromne problemy z ewoluowaniem go w czwartej generacji, bo nie wiedziałem, nie ogarniałem jeszcze wtedy, że trzeba było to robić w nocy, a byłem jeszcze wtedy dość młody i nie grałem zbyt dużo wieczorami. Ten Pokemon z wyglądu przypomina nietoperza, przeważa u niego kolor czarny z domieszkami żółtego i czerwonego. Posiada potężne szczypce, ogon z dwoma kolcami i ostre kły, które wraz z peleryną jako skrzydłami daje nam obraz pokemonowego wampira. Naturalnie Gliscory są bardzo mocno odporne na trucizny, stąd też wytłumaczenie posiadania umiejętności Poison Heal. Moveset, z jakiego korzystam, prezentuje się następująco pod warunkiem, że mam Poison Heal Gliscora. Roost to niezawodne leczenie i utrata typu latającego przydaje się, gdy zostaniemy zaatakowani lodowym czy kamiennym atakiem. Natomiast jeśli ufacie naturalnemu leczeniu, mając wcześniej odkrytego Gliscora, połączenie Protect, Leftovers i Poison Heal idealnie nadaje się do stalowania. Ja osobiście wolę opcję z Roostem, ale stalować też się zdarzało. Swords Dance. Gliscor, będąc naturalnie dosyć tankowny i mogąc się leczyć ponad miarę, jest bardzo dobry do setupowania. Earthquake, naturalny wybór, najsilniejszy dostępny ziemny stab. Ostatni ruch to Toxic, Stealth Rock lub Acrobatics, w zależności czy chcemy stalować, zbijać Focus Sash, czy dołożyć więcej potencjału ofensywnego z Acrobatics. Ostatni, ale nie najgorszy, listę zamyka Whimsicott. Mieliśmy straszne i silne Pokemony, dlatego obecność Whimsicotta niech was nie zmyli, to bardzo dobry Pokemon. Przynajmniej w mojej opinii, wy możecie mieć inną. Jego ciało jest brązowe, a otacza go coś na pograniczu futra z bawełny. Dodatkowo ma małe pomarańczowe oczka i zielone uszy, czy tam rogi, nie wiem w sumie co to jest. Ogólnie no bardzo słodki, urzekł mnie od pierwszego momentu, jak go tylko zobaczyłem, a naturalnie możemy go spotkać na łąkach czy w lasach. Moveset, jaki preferuję, jest bardziej supportowy, co benefituje z umiejętności Prankster.
Co daje właściwie ta umiejętność dla tych, którzy nie wiedzą? Otóż daje ona ruchom nieatakującym takim jak Reflect czy Taunt priorytet w ruchu. Umiejętność, co ważne, nie działa na Pokemony typu mrocznego, co warto sobie zapamiętać. Trzy pierwsze ruchy staram się wybierać z puli Leech Seed, Light Screen, Taunt i Tailwind. Wszystko w zależności, czego potrzebuję. Leech Seed daje leczenie i pasywne obrażenia, Light Screen chroni moją drużynę przed specjalnymi atakami, Taunt zapobiega ruchom nieatakującym, właśnie tak jak wymienione wyżej, a Tailwind daje potrzebną przewagę prędkości mojej drużynie. Kiedy czuję, że nie potrzebuję aż trzech ruchów nieatakujących, wtedy dwa pozostałe sloty wypełniam Moonblastem i Energy Ballem. Daje to bardzo, bardzo dobry efekt przy okazji stabu. Jeśli używam klasycznie trzech ruchów benefitujących z Prankstera, zazwyczaj wybieram Moonblasta nad Energy Ballem. I tak właśnie prezentuje się mój wymarzony team Pokemonów. Dajcie znać, co uważacie, czy jeśli korzystacie z tych Pokemonów, to używacie tych samych movesetów, a może innych. Koniecznie napiszcie też swój wymarzony zespół, zostawcie lajka, jeśli materiał wam się podobał i nie zapomnijcie subskrybować kanału. Jesteśmy już troszeczkę ponad połową drogi do 1000 subów, więc już jesteśmy naprawdę blisko. Słyszymy się w następnym odcinku. Cześć!